Hejka kochani, z tej strony Natalia i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na moją poranną rutynę w wakacje. Pod ostatnim takim filmem było ponad 100 tysięcy wyświetleń, za co bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję. No i pełno z Was prosiło o wakacyjną aktualizację, dlatego dzisiaj właśnie przychodzę do Was z tym odcinkiem. Zacznijmy od tego, że każdy poranek jest inny. Czasami są bardziej leniwe, ale zdarzają się też te bardziej produktywne. Żeby Was troszkę zainspirować, a może nawet zmotywować, starałam się, żeby ten poranek był jak najbardziej produktywny. Wstałam coś pomiędzy 8:30 a 9 i od razu po wstaniu sięgam po telefon. Zawsze sprawdzam rano social media i leżę tak w łóżku przez jakieś 10-15 minut, nawet czasami dłużej. Dopiero później wstaję i staram się pościelić łóżko. Następnie udaję się do łazienki, gdzie oczywiście myję zęby i twarz. Poranną pielęgnację zrobimy sobie troszeczkę później, ponieważ mam w planach dzisiaj poćwiczyć, więc zrobię ją dopiero po treningu, w razie gdybym miała się spocić. Po porannej toalecie wracam do pokoju i wybieram ubrania. Tak jak mówiłam, będę ćwiczyć, więc póki co stawiam na sportowe i wygodne ciuszki. Ja wybrałam leginsy z Gym Glamour, sportowy top i dopasowaną, ale bardzo wygodną koszulkę. Już ubrana schodzę do kuchni i zaczynam robić śniadanie. Dzisiaj postawiłam na croissanta. Przeważnie jem je na słodko, ale dzisiaj stwierdziłam, że spróbuję go na słono. I przygotowałam go z rukolą, pomidorem i mozzarellą. W przepisie było jeszcze awokado, no ale moje niestety było niedojrzałe i musiałam obejść się bez guacamole. Do tego wszystkiego oczywiście sok pomarańczowy, no i można jeść. Korzystam z pogody, więc prawie wszystkie posiłki jem na ogródku. A po zjedzonym śniadaniu odpoczywam sobie troszkę na świeżym powietrzu, przeglądam znowu telefon, no i troszkę się relaksuję. Ubrałam buty i idę ćwiczyć. U mnie jest to takie trochę bardziej rozciąganie, bo jak wiecie lub nie, jestem tancerką, więc przez wakacje, kiedy nie ma tych treningów, staram się co jakiś czas rozciągać. Zrobiłam parę wypadów, szpagaty, wiecie, typowo jakieś przysiady, pajacyki, a potem tak dla zabawy postałam sobie troszkę na rękach. Oczywiście nie pokazywałam Wam całego treningu, bo trwałoby to po prostu za długo, także macie tutaj takie krótkie urywki.
A po skończonym treningu udałam się do łazienki i wzięłam szybki prysznic. Umyłam się, no i w końcu zrobiłam tą moją pielęgnację twarzy. Wyczekujcie na moim kanale odcinku z update'em mojej pielęgnacji, bo już go dla Was szykuję. Już taka umyta i pachnąca, przebrałam się w ładniejsze, ale dalej wygodne ubrania. No i tak przebrana poszłam sobie zrobić kawę mrożoną. Spieniłam sobie mleko, dodałam kostki lodu, no i moja kawa jest pyszna i gotowa. I teraz znowu odpoczywałam i przeglądałam social media. Tutaj, jak możecie zauważyć, znowu sobie odpoczywałam, przeglądałam telefon, po prostu no totalny relaks, wiecie, są wakacje, trzeba odpoczywać. A około godziny 12 stwierdziłam, że to jest dobry czas na drugie śniadanie. Stwierdziłam, że zrobimy sobie jogurt naturalny z musli i świeżymi owocami. To jest bardzo szybkie, proste, ale bardzo, ale to bardzo smaczne. I to tak naprawdę chyba tyle z mojego poranka, już jest po 12, więc mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, kciuka w górę i komentarza. Zapraszam Was oczywiście na mojego TikToka oraz Instagrama, linki jak zwykle są w opisie. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiaj i do następnego odcinka. Buziaki. Mua.